Ale chujoza z tą pogodą. Pada i pada. Jakby się zesrać miało, kurwa. Ach, dupa mnie boli od tego siedzenia. Ach, kurwa, nie usiedzę na tym siedzeniu twardym jebanym. Ach! Zaraz dostanę pierdolca chyba.
Co jest, Miro? Co ci się dzieje? Dupa cię boli?
No dupa, dupa mnie boli. Byś pół życia przesiedział na tych, kurwa, twardych siedzeniach, też by cię bolało.
No ja wiem, no mnie też boli. Boli mnie dupa, no ale co?
No ale mnie boli dupa tak trochę inaczej, wiesz? Kurwa, wstyd się przyznać czasami, ale takie zwierzątka mam, wiesz?
Jakie ty masz zwierzątka? Gdzie? W dupie?
No w dupie, w dupie, a gdzie? Takie mam te hegemony. Hemoroidy. Hemoroidy mam. Od siedzenia mam za długiego. Hemoroidy, nie rozumiesz?
Jezu, Miro, co to są hemoroidy?
<laughs> Trochę pojeździsz, to się dowiesz, świeżak. <laughs> Ale nie jest to nic przyjemnego, uwierz mi. Byś płakał. Kurwa! Dobra, zmień już temat, bo już mnie wkurwia to. Ach, kurwa, siebale, kurwa, nie usiedzę. Ale dam ci radę jako stary driver. To jest do wyleczenia, tylko trzeba leczyć i nie ma się co wstydzić iść do lekarza, pamiętaj. I wy też o tym pamiętajcie. Bo zazwyczaj jest tak, że faceci się wstydzą, a nie powinni. Bo to się zdarza. I trzeba się leczyć.